Ojej, jakie ładne grzybki znalazłam, zobaczcie. Jeden, a tam drugi. A piści jak cholera i pada deszcz. A ja z pieskiem. Zobaczcie, jak wieje. Widzicie, co się dzieje? Taka pogoda u mnie wstrętna. Kochani, zobaczcie, co za paskudna pogoda. Muszę ustać pod drzewo. Oj. Wyszłam z pieskiem, a tu taka wstrętna. Zaczęło padać. Aj. I wieje, strasznie wieje. Idziemy dalej, choć przestało trochę wiać. To idziemy teraz. Szybko, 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 szybko. A tu proszę, o. Tym się nie chce nigdzie iść. Stoją tutaj w deszczu przytuleni i myślą, że nie zmokną. Ajajaj. Oj, a jestem zmok-, mokra jak do suchej nitki przemokłam. Nie mam ani jednej suchej nitki na sobie. A tu zobaczcie, reakcja mojego psa po tym deszczu. Tak się przykrył i teraz się rozgrzewa i suszy, bo naprawdę zimno jak cholera. osiem stopni mamy tylko. No niuniuś, hast du, hast du Angst gehabt, ne? Wind war schön, aber scheiße. <laughs> No.